No dobra, no to przejedźmy się po tym podsumowaniu. Udało mi się zalogować, przypomniałem sobie nowe hasło. Moje konto nowe PlayStation. Nie przelecimy przez wszystkie kategorie, czy przez te najważniejsze tylko, żeby nie marnować czasu. 5 najpopularniejszych gier, no Kingdom Come Deliverance 2 to wiedziałem w zasadzie w ciemno, że to się wydarzy. Matthew Sparrow po prostu nie zapisuje haseł w tej przeglądarce. Może od tego zacznę. To jest dość istotna informacja. Dobra, 5 najpopularniejszych gier, Kingdom Come Deliverance 2 to w ciemno zakładałem, bo robiąc recenzję tej gry już miałem 220 godzin. Potem grałem jeszcze w dodatek, pierwszy tylko, i nie odpalałem później Kingdom Come'a w zasadzie. Tak dużo czasu włożyłem w tę grę, że stwierdziłem, że... Bo chciałem na początku grać w tryb hardcore w Kingdom Come'ie, jak wyjdzie, ale trochę to tak odwlekałem w czasie, bo pamiętałem, ile czasu spędziłem z tą grą ogólnie. Bałem się, że mnie ta gra zmęczy już. No i dlatego jej nie ruszyłem później. Zagrałem tylko w pierwszy dodatek. I teraz jeżeli będę grać, to sobie zrobię hardcore już ze wszystkimi dodatkami, czyli cały content, no bo gra jest kompletna w tym momencie. 150 gier odpaliłem na Playaku, 97 na PS5, 53 na PS4. Myślę, że nie jest taka znacząca liczba, zwłaszcza jeśli się korzysta z plusa, pewnie z plusa coś tam zrobiłem. Druga gra pod względem godzin, no to Roadcraft. No tutaj jeszcze temat nie jest zamknięty. W Kingdom Come jest platyna, w Roadcrafcie nie, ale raczej nie będę robić platyny w Roadcrafcie. Kto wie, o co chodzi, jeśli wie, jakie najbardziej trofeum jest męczące, wbicie chyba 5000 km, to no, trzeba byłoby po prostu konsolę na noc zostawiać i kręcące się autko, żeby nabijało kilometry. No, jest to trochę niepoważne. Assassin's Creed Shadows 83 godziny pokazuje. Wydaje mi się, że więcej mam ograne. Zamknąłem tę grę w zasadzie. To było po wypadku już. Red Dead Redemption też platyna w wersji PS5. Nie, w wersji PS4, bo wersja PS5 wyszła przecież 2 grudnia. No i tutaj jest jeszcze Ezio Collection, akurat się wbiło na 65 godzin. Dziwi mnie, że nie Clair Obscur, bo wydaje mi się, że mam ponad 60, ale muszę sprawdzić. Chociaż nie, dobra, powinno być. 65 godzin zrobiłem w Ezio Collection dwójkę i Brotherhooda zamknąłem całą. Revelations nieruszone. W tym roku sobie ograłem dwa asasyny jeszcze, więc w sumie mamy tutaj trzy asasyny, które splatynowałem w tym roku. Shadows, Brotherhooda i dwójkę. I brakuje jeszcze jednego asasyna, którego też splatynowałem, to jest Mirage, no ale wiadomo, tam godzin dużo, dużo mniej.
Od razu wam powiem, bo pewnie z tego nie wiecie. Nie liczy to całego roku. Liczy to czas od 1 stycznia do 6 grudnia. I zaraz wam wytłumaczę dlaczego. Ile mam godzin w Kronosie? No myślę, że pewnie około 30, 35. No ciężko stwierdzić, trzeba byłoby to sprawdzić. No dobra. Tak to wygląda, jeśli chodzi o najpopularniejsze gry. Poszukiwaczem emocji jestem. 50% czasu spędzonego na graniu upłynęło ci na odkrywaniu światów i pokonywaniu wyzwań, dzięki którym każda przygoda była niezapomniana. Przygodowe gry akcji, czyli Action Adventure. No może to wynikać z faktu, że no nie, Kingdom Come to raczej nie jest traktowane jako Action Adventure, ale tam było sporo właśnie jakiś Death Stranding, takie rzeczy. Death Stranding też koło 60 godzin mam, ale widocznie więcej miałem w Ezio Collection, że tam się załapało na piąte miejsce. Zresztą tym czasom to tak do końca też nie można ufać na Playaku, bo to różnie bywa. Ale akurat 220 godzin w Kingdom Come to wiem, że zrobiłem, bo bardzo precyzyjnie odliczałem sobie sesję. Zresztą robię to dość często. Tyle godzin w grze, 2035, 11 miesięcy, czy dni w roku jest 365, ale na pewno nie liczy całych 365 dni, no bo tak jak mówię, od 1 stycznia do 6 grudnia i powiem wam zaraz dlaczego. Wiem, że to tak jest, więc no tych dni będzie pewnie około 340. No to wychodzi prawie 6 godzin dziennie grania, średnio. Dużo. Może się to wydawać, że w ciągu doby to jest mało, no ale przecież mamy różne też zajęcia w życiu, czasem nas nie ma i tak dalej, więc jak około 6 godzin dziennie, na pewno ponad 5,5, to jest bardzo dużo, tak mi się wydaje. Czy nie grałem w końcu w ten ostatni dodatek do Kingdom Come? Ani w drugi też nie grałem, kuźni też nie robiłem. 2035 godzin, sesji 3516. Jestem ciekawy, jak te sesje liczy. Czy na przykład jak się ze standby'a konsolę odpala, to wtedy jest sesja liczona, jak wracamy do gry, czy nie? Czy to jest konkretne odpalenie jakiejś gry? No bo jeżeli 3500 razy odpalałem jakąś grę na Playaku, to kurde grubo. <laughs> Tutaj jest 148 godzin rozgrywanych gier. Dziwne trochę, bo tam było 150, ale mniejsza z tym. Tu już Sony wie, że nie mam Pro, więc mam sobie go kupić. Kruszynko, bardzo ci dziękuję. Wiem, Kruszynko, nie dojedziemy do końca. A ulubiony kontroler to też mnie zaskoczyło. Pokazuję, na jakim kontrolerze gramy i faktycznie na takim grałem najwięcej. Jeszcze czekam, aż go zajadę, chociaż na razie jakoś nie chcę zginąć.
PlayStation Plus, reklamówka i to jeszcze będą chyba, jeszcze jeden ekran sobie zobaczymy. No właśnie, stąd wiem, że to jest liczone nie od na przykład 7 grudnia, od 10 grudnia zeszłego roku, tylko od 1 stycznia, bo pierwsze trofeum, jakie wbiłem w tym roku, to było platyna w Kingdom Come. Po prostu chciałem ją wbić 1 stycznia. I chyba o drugiej w nocy ją wbiłem w ogóle. Nie, trochę później, tak mi się wydaje. Więc, ale na pewno w nocy z 31 na 1 grudnia. No bo wiedziałem, że mam jedną tylko rzecz do zrobienia i sobie wbiję na dobry początek roku platynę w Kingdom Come pierwszym i zrobiłem to 1 stycznia, a tu piszę, że to jest pierwsze trofeum zdobyte w tym roku, to znaczy, że tych z grudnia w ogóle nie było branych pod uwagę. Co tu jest jeszcze? Kingdom Two Crowns, no trochę tego tam się nastukało. W Raymana sobie próbowałem grać, ale odpuściłem w marcu, jak się okazuje. Project Highrise to jest duchowy spadkobierca SimTower, bardzo lubię takie gry. Ezio Collection, Dredge. The Order graliśmy na streamie. No i ostatnie trofeum w ogóle, najnowsze, Kingdom Two Crowns, bo gram sobie w dodatki. 6 grudnia, no to stąd wiemy, że do 6 grudnia jest brany pod uwagę ten czas. Od 1 stycznia do 6 grudnia. 45 platyn? Mało. Zakładałem, że w tym roku zrobię 50, no może jeszcze coś tam stuknę do końca roku, ale nie wiem, jakoś specjalnie wysilać się nie będę. No ale dużo trofeów, 2384, dość powiedzieć, że od 1 stycznia do 6 grudnia no wbiłem tyle leveli na Playaku, więc spoko. Mi pokazało trofeum z gry, w którą nie grałem. <laughs> Okej. Strachu to nie zawsze źle zlicza, bo Kingdom Come mam dobrze zliczone akurat. No nie ma reguły, nie wiadomo, dlaczego tak się dzieje w sumie z tymi godzinami, bo ja zapisuję sesję, ja wiem, ile gram, bo ja to wszystko notuję. Dobra, dalej nie pojedziemy, bo dalej wyświetli się nazwa konta, której nie chcę. Z przyczyn poświęciłem kiedyś temu dość duży segment w prasówce, więc w ogóle jestem ciekawy, muszę się Ginko zapytać, jak tam wygląda kwestia tego typa, który stracił konto na Playaku. Nie po to ukrywałem, żeby teraz w głupi sposób... Znaczy dobra, no nie stracę tego konta, nie wierzę w to, ja po prostu dmucham na zimne. Ale nie po to ukrywałem to konto, żeby się zdradzać teraz, ale jestem ciekawy, jak w ogóle ta sytuacja, bo ktoś wczoraj o to też pytał, co się stało z tym człowiekiem, czy udało się coś tam wskórać. No chyba nie, bo to byłoby głośno, gdyby się udało. Więc chyba nie.
Niezły prognostyk na przyszłość. Miało być konto pod platyny tak naprawdę, a w gruncie rzeczy traktuję teraz jako główne i to też jest trochę bez sensu. Chociaż ostatnio się pilnuję, że jak testuję gry, w tym sensie, że chcę po prostu tylko je sprawdzić, to odpalam je na starym koncie, żeby nie psuć tego konta, bo kiedyś właśnie przez to, że miałem odpalonych tonę gier, nie mogłem potem niczego znaleźć na tym koncie, to mnie to irytowało. No, Michał pytał, spoko.